Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Y. Ostatnio zaczęliśmy grę właśnie w Shalour, w Centrum Pokémon i zdobyliśmy kolejną odznakę. Odznakę od właśnie Korriny. Czyli mamy już trzy odznaki. Trzy z ośmiu. No, czyli jesteśmy prawie w połowie drogi. Tak, jeszcze nas czeka daleka droga do samej Ligi Pokémon. Musimy najpierw zdobyć osiem odznak i jeszcze przejść do samej ligi, także to nie jest takie proste. Dobra, także lećmy do właśnie wieży, gdzie czekać na nas będzie właśnie Korrina. O, guru, witam. O, Korrina. E, mam na myśli, e, nie wiem, posiadaczka mega ewolucji. Czeka na ciebie na szczycie wieży. Okej, czyli musimy się tam dostać zapewne. Dobra, nie możemy tu użyć naszego wyszukiwacza, więc pozostaje nam na własną rękę szukać przedmiotów. Tylko wybrani mogą wejść na szczyt wieży. O, ty jesteś... Możesz przejść. Dzięki. Dobra, no i tak właściwie wieża jest też i po części e, obiektem mieszkalnym. Tak, mamy tu mieszkania. Znasz prawdziwe imię e, guru Mega Ewolucji? To Gherkin. O, ciekawe. Dawno, dawno temu trener przychodził tutaj ze swoim Lucario. Znalazł tu dwa dziwne kamienie. Powiada się, że e, to była pierwsza na świecie mega ewolucja. Czyżby Lucario był pierwszym mega ewoluującym Pokemonem? Być może. Dobra, tu mamy właśnie Lucario. Mega ewolucja to jedna z wielu rzeczy, które potrafią Pokemony. Pokemony są wciąż są prawdziwym skarbem, nawet jeśli nie mają mega ewolucji. No bo tak, nie każdy ma. Zobacz to. Mega Guru Mega Ewolucji um, był pierwszym trenerem, który ewolu- mega ewoluował Lucario. Ciekawe, ciekawe. Dobra, więc chodźmy jeszcze wyżej, gdzie tak, to jeszcze nie jest koniec, ale tu znowu mamy jakieś mieszkanie w wieży. Od dziecka um, przychodziłem tu sprzątać. Chciałbym, żebyś to miał. I dostaliśmy T M czterdzieści siedem z ruchem Low Sweep, którego mieliśmy okazję zobaczyć na stadionie w poprzednim odcinku. Mam już go tego dość. Może przez to, że ludzie Nie wiem, mają wszędzie jakieś mocne Pokemony? Kiedy był młody, profesor Sycamore trenował... Kiedy profesor Sycamore był młody, trenował, bo uczył się tutaj o mega ewolucji. Ale zdecydował, że nie będzie już więcej się tym zajmował. Ciekawe, ciekawe. Dobra, w każdym razie tak, mamy kolejne dwa nowe T M-y. Znaczy, jeden z poprzedniego odcinka jeszcze. Dobra, czyli tak, teraz musimy przejść się tędy. I to już jest szczyt wieży. I Korrina. Naprawdę uwielbiam to miejsce. Um, kiedy jestem tu ze swoimi Pokemonami, patrzymy na piękne niebo i nagle wszystkie zmartwienia znikają. No i czuję się, że mogę wszystko. No, dziękuję ci, że tu przyszedłeś. Um, zdecydowałem, że w tym miejscu przekażę ci mega pierścień. Um, aha, żeby się upewnić, że nigdy nie zapomniemy tego momentu, chciałbym, żebyśmy go, żeby on miał miejsce przy, nie wiem, jak najbliżej nieba. Um, no i to proszę bardzo, oto twój mega pierścień. Um, to bransoleta, z którą wygodnie się nosi. No i teraz dostaliśmy właśnie mega pierścień, który mamy na lewym nadgarstku. Fajnie. Teraz e, musisz dać swojemu Pokemonowi kamień ewolucji i wypróbować go w walce. E, twoje Pokemon na pewno zareaguje na mega pierścień. Hmm, Lucario, o co chodzi? Ha? Lucario, jesteś pewien? Chcesz walczyć po stronie tego trenera? Widać, chcę. Nie wiem, co powiedzieć. To trochę szokujące, że jakiś podróżujący trener może mieć jakby taką silną więź. <laughs> No cóż, to musi być wyjątkowe. Więc co powiesz, trenerze? Czy chcesz, żeby Lucario walczył przeciwko mojemu Lucario? Lucario kontra Lucario, to będzie walka. Um, oba mają Lucarionit, um, dzięki czemu... Więc co powiesz na to? No dobra, niech będzie. Tak, czuję już chęć walki Lucario. Może dlatego, że nigdy nie przegrał od innego Lucaria, może po prostu dlatego, że y, walczy po twojej stronie. Także zaraz się zacznie.
Zaraz będziemy walczyli Lucario. Gotowy, Lucario? I poznamy tajniki Mega Ewolucji. Więc zaczynajmy! Także walka z Korriną, starcie trzecie na dobrą sprawę. Znaczy tym razem nie walczę jako liderka, tylko jako posiadaczka mega tym razem rękawicy. Tak się zwie przedmiot, który ona trzyma i umożliwia mega ewolucję. Dobra, i oczywiście co zrobi Lucario? Tak, jeżeli teraz wejdziemy w opcję Fight, pojawia się nowa opcja, jaką jest właśnie Mega Ewolucja. Kiedy Pokémon trzyma Mega Kamień, zaraz go wam pokażę po walce, wtedy możemy właśnie z tej opcji skorzystać. Także działajmy Mega Ewolka i... A niech będzie i Power Up Punch. Dobra, czyli tak właśnie prezentuje się Mega Ewolucja. Jest to nic innego jak ewolucja na czas walki, która nieco wzmocni statystyki naszemu Pokemonowi. Także mamy Mega Lucario! Tak właśnie się on to, to prezentuje. Oczywiście Korrina również ma mega, znaczy tak się zwie, kamień kluczowy i również właśnie używa mega ewolucji, czyli Mega Lucario kontra Mega Lucario i mój Mega Lucario jest troszkę szybszy, więc możemy przywalić Power Up Punchem, który zdziałał naprawdę dużo, jeszcze podwyższył mi atak. Wrogi Lucario również używa Power Up Punch i to prawie wykończyło mojego Lucario. Znaczy mojego Lucario, nie taki on mój. Dobra, w każdym razie kolejny Power Up Punch i wykończamy drugiego Lucario. Tak jest, walka na dwa hity. No tak to już jest, więc udało nam się pokonać Korrinę. Co za niesamowita więź! Co za niesamowita moc! Moc mega ewolucji! Cóż za wspaniała walka! Oba Lucario... Um, oba Mega Lucario nie szczędziły przeciwko sobie siły. Dzięki takiej silnej więzi na pewno będziesz w stanie używać Pokemonów i ich mega ewolucji. Myślę, że najlepiej będzie, jeżeli Lucario przyłączy się do twojej... albo wyruszy razem z tobą w podróż. Robicie naprawdę, tworzycie naprawdę wspaniałą drużynę. Także... Tak, Lucario patrzy się w naszą stronę i czy go chcemy? Dobra! Więc mamy Lucario! Kolejnego nowego Pokemona. Czy chcemy mu dać ksywkę? Niekoniecznie. Tak długo jak Pokemony i trenerzy ukazują sobie uprzejmość, powiedzmy, to obaj, znaczy no, oboje będą y, dzielili też ze sobą odwagę. Czy coś w ten deseń. Dobra, także... Tak, dostaliśmy właśnie kolejnego nowego Pokemona i kolejny nowy przedmiot, który on właśnie trzyma. Jest to Lucario na poziomie właśnie trzydziestym drugim, który trzyma właśnie Lucarionit, czyli przedmiot właśnie mega ewolucji. No i w sumie mamy też parę Pokemonów, znaczy parę w sumie jednego, którego też możemy mega ewoluować. I taki Pokemon jest na przykład Aerodactyl. Dobra, i on w sumie ciekawy taki właśnie Power Up Punch, który wzmacnia atak siła czterdzieści, Swords Dance, który wzmacnia atak o dwa stopnie, Metal Sound, który obniża Spell Def o dwa stopnie, no i Bone Rush, czyli uderzenie kośćmi, które uderza od dwóch do pięciu razy.
Dosyć ciekawy Pokémon. Właśnie Lucario charakteryzuje się tym, że ma ogromny specatak i atak. No w naszym przypadku chyba wyższy ma specatak, na który Hestii, co daje mu speeda, dlatego byśmy szybsi od e, Lucario Korriny. Więc tak, mamy i Mega Pierścień i właśnie Lucario. Właśnie Mega Pierścień sobie rzucimy okiem. On jest w przedmiotach kluczowych i oto jest i on. Właśnie on umożliwi nam w połączeniu z Mega Kamieniem zadziałanie Mega Ewolucji. Dobra, to skoro mamy jeszcze nowego Pokemona, to zerkniemy sobie, co o nim powie nasz Pokédex. Dokładnie. Lucario znajduje się w Pokédexie centralnego Kalos i gdzieś chyba niżej on się znajduje. Dobra, zobaczymy. Um, Lucario, Lucario. Jest i Lucario. Więc jest to również Pokemon Aura, podobnie, a nie, Riolu troszeczkę innym Pokemonem. Dobra, czytam... Odczytując jakby aurę z ludzi, albo zewsząd, może powiedzieć, co ktoś inny czuje nawet oddalono pół mili. Bardzo ciekawy Pokémon, walcząco-stalowy. To jest naprawdę fajne połączenie. No i oczywiście Lucario będzie niezłym dopełnieniem w mojej drużynie, ze względu na to, że nie mamy ani Pokemona stalowego, ani Pokemona walczącego. Um, Lucario widziałem, że miał lepszy spec atak niż atak, więc yy, i może nawet w tą statystykę lepiej by wyszło, gdyby był zrobiony, że tak powiem. Dobra, teraz szybki zjazd na dół. I tak, mistrzu albo guru mega ewolucji mamy. Inne przedmioty też mogą wywołać mega ewolucję. Albo jak mega kamienie, mega ten... Ach. Wciąż muszą być gdzieś e, poukrywane w regionie Kalos. Może ich poszukasz i kiedyś uda ci się znaleźć i stworzyć jakąś silną więź między trenerem a Pokemonem. Może. Tak, myślę, że ty i Serena będziecie ze sobą rywalizować i staniecie się naprawdę, naprawdę silny. Cieszę się, że mogę z wami podróżować. Te. Dobra, ale takie zasadnicze pytanie. Gdzie się zdobywało H M zero trzy? Się okaże. Dobra, w każdym razie siad na rolki. No i lecimy dalej. Choć zasadniczo właśnie tak myślałem o tym H M-ie, gdzieś to ja mogę go zdobyć, ale może gra nam pokaże. Nic bardziej mylnego. Cześć Serena, czyż masz to, co myślę? Masz, sąsiedzie, powinieneś to mieć. Dostaliśmy H M zero trzy z ruchem Surf. Nic bardziej mylnego. Używając tego, używając surfa będziesz mógł podróżować po wodzie. Um, kiedy o tym pomyślę, to naprawdę wspaniała.
Kiedy tak pomyślę, myślę, że naprawdę wspaniale się stało, że taka osoba jak ty, um, nie wiem, jakby przybyła do Kalos i e, podróżuje ze mną. To jakby przeznaczenie. C. Dobra, w każdym razie dostaliśmy od Sereny bardzo istotny przedmiot, który umożliwi nam przedostanie się dalej. A właśnie jest to kolejny H M. H M zero trzy z ruchem Surf. Jest to bardzo silny atak wodny o sile dziewięćdziesiąt, który jeszcze w walkach e, z większą ilością Pokemonów rani je wszystkie. Także nauczyłem go sobie Frogadiera, bo on go może poznać. Może go też poznać Lime, ale Frogadirowi on się bardziej przyda i wezmę go sobie może zamiast Water Pulse'a. No może i tak, po co mi dwa wodne ataki. Um, Surf jest nieco silniejszy od Water Pulse'a. Czy nieco w sumie o, i o połowę, bo mamy siłę dziewięćdziesiąt jeszcze ze stabem, czyli łącznie sto trzydzieści pięć. Czyli teraz będziemy mogli sobie tutaj przepłynąć i koleś już nas nie będzie blokował. Naprawdę nie będzie nas blokował. Ten Lapras kiedyś mi służył, ale no cóż. Mam pewien pomysł. Masz, widzę, że masz odznakę, więc jesteś silnym trenerem. Co powiesz, żeby Lapras dołączył do twojej drużyny? Okej! Dostaliśmy kolejnego nowego Pokemona, jakim jest Lapras. Czy chcę moją sztywkę? Nie. Lapras, czas ruszać. Idź i płyń przez region Kalos. Dokładnie, jesteśmy kolejnego nowego Pokemona, jakim jest właśnie również wodny Pokemon i to też na trzydziestym poziomie, jakim jest Lapras. Lapras jest wodno-lodowym Pokemonem. Jest to właśnie dosyć dobry Pokemon, charakteryzuje się ogromnym H P i ciekawą umiejętnością, jaką jest Water Absorb, czyli że po prostu jeżeli zostanie wodnym atakiem, to odnawia mu się H P. Także to jest naprawdę fajne. Um, dodatkowo właśnie, no mamy naturę obojętną. Lapras jest też niezły w obronach, w spec ataku. Ogólnie to się najszybszych nie należy, ale statystyki ma niezłe. Jest na Water Pulse znany Body Slam. To jest atak fizyczny, może sparaliżować. Rain Dance przywołuje po prostu deszcz na pięć tur. No i Perish Song, to jest dosyć ciekawy ruch. Po trzech turach wszystkie Pokemony, które usłyszały tę pieśń, tę bolesną pieśń, po prostu padają. Także to jest dosyć ciekawe. Um, dobra, oczywiście Lapras nie będzie raczej gościł nas w drużynie, bo już nie potrzebuje dwóch wodnych Pokemonów. Ale Lapras naprawdę jest fajnym Pokemonem, kurczę. Dobra, czyżby tu się coś gdzieś kryło? Tam na górze chyba. To co zaraz, przecież ja byłem na tej ścieżce. Dobra, więc napadają nas kolejne dzikie poksy. O, Slowpoke! Slowpoke'a nie mieliśmy okazji spotkać. Slowpoke jest kolejnym Pokemonem, jest to Pokemon typu wodno-psychicznego.
Jest to dosyć ciekawy Pokémon, charakteryzujący się opóźnionym zapłonem. Dobra, miejmy nadzieję, że Thief nie wykończy Slowpoka. Nie wykończył, to z kolei używa Headbutt. E, no to z naszej strony teraz poleci jeszcze um, Cut, co powinno osłabić Slowbro akurat, tak żebyśmy byli w stanie się nim zająć. To z kolei używa na mnie Disable, przez co, um, przez co nie będę mógł teraz użyć Cuta ponownie. Tak właśnie działa ten atak, wyłącza nasz y, ruch na jakiś czas. No dobra, spróbujmy złapać sobie Slowpoka. Także Pokeball, Pokeball i łapiemy. Slowpoke jest ogólnie fajnym Pokemonem. Co ciekawe, też może ewoluować w jednego z dwóch Pokemonów, albo Slowbro, albo Slowkinga. No i Slowpoke się uwolnił niestety. Nie taki on prosty do złapania, jakby się jednak wydawało. Dobra, tu mi się coś kable pnączą. Momencik. Dobra, się rozplątało. Wstępnie. Dobra, teraz będzie dobrze. Więc zarzućmy kolejnego Pokebola, miejmy nadzieję, że Slowpoke złapie. Dobra, dwa, trzy i... Jest, dobra. Mamy kolejnego nowego Pokemona, jakim jest właśnie Slowpoke. Dobra, czyli kolejne nowe poksy. Dane o Slowpoke'u zostały dodane do Pokédexu. Jeszcze poczytam wam dane na temat Laprasa, bo też są dość ciekawe. W każdym razie jest to Pokémon taki, <laughs> tak jak wspomniałem, z podziwianym, z opóźnionym zapłoniem. Um, tak, leży sobie beztrosko przy wodzie. Albo wyleguje się beztrosko przy wodzie. Czasami coś złapie jego ogon, ale on wcale nawet tego nie zauważy przez cały dzień. Bardzo ciekawy Pokémon. Dobra, sam do boksu czwartego. No i tak, tu znowu coś się kryje. Jeszcze jakiś dziki pok. Co krok to pok i kolejny Slowpoke. Dobra, Slowpoka już mamy, więc yy, chodu. No, Slowpoke chyba daje V do Spec Defu, ale też pewny nie jestem. I znowu mamy miód. No tak się tu będzie codziennie odkładał? Bo jeśli tak, to ciekawa ciekawostka. Dobra, jeszcze zerkniemy, co Pokédex powie nam o Laprasie. Lapras też będzie w, tutaj wybrzeżowy Pokédexu, w Pokédexie. Um, I Lapras myślę, że będzie gdzieś na końcu. Tak jest, numer sto pięćdziesiąt. E, dobra, a tak, Laprasa też można złapać tutaj właśnie pływając po wodzie. No i na Laprasie jest to Pokémon transportowy. Jest naprawdę inteligentny, jest nawet w stanie rozumieć ludzką mowę. Czasami, znaczy no, lubi po prostu transportować ludzi na swoich plecach. Dokładnie, jeżeli na przykład Laprasa nauczymy surf, to będziemy mieli też ekskluzywną animację w Pokemon X i Y. Dobra, Tauros. Tauros daje V do ataku albo do speed, a teraz zasadnicze pytanie, albo do tego, albo do tego, albo do tego i tego. Dobra, więc spróbujmy go rozwalić. Strength.
Dobra, to jest kolej Pursuit. No, za dużo mi to nie zrobiło. Dobra, z mojej strony leci Coin Strength. I rozwalmy Taurosa. I pokonaliśmy Taurosa. Tauros to się ekspedajnym Pokemonem jest. No okej, także lecimy sobie dalej. Ach, i znowu dziki Pokemon. Ja chciałem wam pokazać jeszcze, jak się pływa. O, Pachirisu! Pachirisu jest nowym Pokemonem. Jest to Pokemon typu elektrycznego, jest to Pokemon wiewióra. Dokładnie. Co robi na tej ścieżce? Nie wiem, ale dobra, spróbujemy Pachirisu sobie złapać, tylko... Nie, Pachirisu ma Volt Absorb, nie ma Statika, więc mogę go zaatakować. Dobra, ten zużywa nam jest Swifta, to jest atak specjalny. Dobra, i w sumie Pachirisu już nie będę więcej atakował. Po prostu spróbuję go uśpić Gloom i złapać. To jest po prostu elektryczna wiewióra. Mieliśmy chyba go okazję zobaczyć u jakiegoś trenera. Już nam jest Spark! To jest fizyczny atak elektryczny, który jeszcze może sparaliżować. Czy back, back, jeszcze nie back, tylko Sleep Powder, a później back. Dobra, kolejny Swift w moją stronę wymierzony. Dobra, ten z kolei uniknął mojego Sleep Powdera. Oho, niedobrze. Jeszcze używa Endure. Ha. Dobra, Sleep Powder. Dobra, udało nam się uśpić Pachirisu. Więc teraz szybka akcja, próbujmy Pachirisu złapać. Miejmy nadzieję, że się uda. Także Pokeball. I raz, i dwa, i trzy. I powinien być. I jest. Także mamy kolejnego Pokemona, jakim jest Pachirisu. Dokładnie, Gloom dostaje expa, Lime dostaje expa, no i Pokédex dostaje może i tyle expa, co nowy wpis. Więc jest to elektryczna wiewióra, tak jak o tym wspomniałem. Eee... Aha, jakby parka tych Pokemonów może pocierać się jakby policzkami i przez to dzielą się energią elektryczną, którą w nich zmagazynowały. Wyjątkowo ciekawy Pokemon. Swoją drogą też nie jest wcale taki zły, jest bardzo wytrzymały. Dobra, w każdym razie tak, teraz kiedy mamy H M Surf, możemy właśnie przyciskając A po prostu przy wodzie, no, po prostu pływać na przykład na plecach naszego Frogadiera. Dokładnie, tak oto się pływa, tu już jakiś trener się czai. Ja chciałbym tylko zobaczyć, czy jeżeli mam też Laprasa w teamie, bo też nauczę go surfa, tu już widzę, że Lion też ma jakiś przedmiot. A, chciałbym wam pokazać ekskluzywną animację Laprasa. Wygląda naprawdę świetnie. I sobie dam zamiast Water Pulse. W sumie i tak surf jest lepszy niż Water Pulse na dobrą sprawę. Tylko nie, że Laprasa nie będę musiał ustawić wyżej w teamie teraz. Um, sprawdźmy to, czyli tak, wejdźmy sobie w Pokemony. I Linowi weźmiemy przedmiot. Co to Lime ciekawego znalazł? Hyper Potiona. Dobra, Linoa teraz, znaczy Laprasa weźmiemy sobie wyżej. Laprasem nie będę się bił, tylko tak chciałem zobaczyć, czy yy, będziemy mieli tą fajną animację. Tak jest, Lapras! I właśnie Lapras ma ekskluzywną animację.
Tak jest, no i możemy sobie pływać właśnie tutaj, ale więcej sobie popływamy w kolejnym odcinku z serii Pokemon Y, gdyż będę musiał już kończyć. Także w dzisiejszym filmie to będzie wszystko, żeby nie zapomniał tylko rozwalić tego pływającego trenera, bo tak to jest trener. Do usłyszenia w kolejnym filmie z serii. To cześć!